Czas i tak minie, nawet jeżeli nic nie zrobisz. Minie, jak będziesz próbować robić. Minie, jeśli zrobisz. W czym chcę pomóc? Chcę pomóc w tym, żebyście zaczęli robić. Zrób brzydko, zrób na początku byle jak, zrób niedokładnie, pomyl się, zarzuć to na chwilę, wróć do tego, ale zacznij robić, próbuj robić. Nie dla kogoś innego. To nie jest po to. Nie po to jest ten kanał. My nie będziemy tutaj mówić: schudnij, musisz być chudy, albo ćwicz, bo wszyscy ćwiczą, albo jedz takie rzeczy, bo to jest modne i koniecznie bez glutenu. Nie, tutaj takich rzeczy nie będzie. Tu chodzi o to, żeby pomóc Wam zacząć robić cokolwiek dla siebie. Macie tutaj dostępne filmy z treningami, 20-minutowe około, staram się, żeby nie były dłuższe i podobne z gotowaniem. Zdrowe, wszystko jest zdrowe. Treningi opieram na ideokinezie, czyli odwołuję się do Waszej wyobraźni, odwołuję się do tego, żeby to była medytacja w ruchu, żeby też Wasz przebodźcowany mózg odpoczął sobie tymi treningami od tej szalonej codzienności. Jak z Wami gotuję, to też dużo gadam, możecie to przewijać. Ja się nie będę tutaj skupiać na przycinaniu tych filmów, żeby one były idealne, na wycinaniu moich gaf czy przejęzyczeń, bo wtedy bym nie miała czasu przygotowywać dla Was merytorycznych treningów i fajnych rzeczy do gotowania, tylko bym się skupiała na obróbce filmu, na tym, kto mnie ładnie pomaluje i jak mnie oświetli i co trzeba wyciąć, a jak trzeba coś zareklamować. Ja nie chcę, żeby ten kanał był po to. Tak po kolei będziecie mieć treningi, to na nogi, to na ręce, na poszczególne partie ciała, na poszczególne partie mięśniowe. Ja jestem trenerem naprawdę z ponad 20-letnim doświadczeniem. Jestem ekspertem od biomechaniki, terapeutą ruchu. Ideokineza to jest taki sposób trenowania, gdzie prosimy, żeby osoba trenowana wyobrażała sobie dokładnie, co po kolei robi Zarówno dokładnie to, czyli mówię, poczuj, jak uginasz ten łokieć, poczuj go, myśl tylko o tym, ale też, żeby sobie wyobrażała jakieś takie abstrakcyjne rzeczy, robiąc trening, na przykład zamknij oczy i namaluj czubkiem nosa kółko. Poczuj, że Twój ruch wychodzi z miejsca, które jest na wysokości oczu z tyłu głowy. Poczuj, że Twoja głowa zaczyna unosić się do góry, jakby była balonem z helem, a cała reszta ciała była tylko sznurkiem, który zwisa z balonika. Tego typu rzeczy. To jest świetna metoda, ona działa. I ja tą metodą ideokinezy będę Wam po kolei trenowała Wasze ciało, tak? Wzmacniała, rozciągała, leczyła ruchem. I to będą głównie treningi wzmacniające mięśnie, wzmacniające ciało i rozciągające. I co jakiś czas będę robiła, zbierając to wszystko razem, trening spalający kalorie, czyli taki dla serca, który też jest potrzebny, ale ten spalający będzie się składał z elementów, które już poznaliście, pracując metodą ideokinezy, żebyście nie zrobili sobie krzywdy. Mimo wszystko pamiętajcie, że jak pracujecie z filmami, z ekranem i mnie przy Was nie ma, to musicie brać odpowiedzialność sami za siebie, ćwiczycie na własną odpowiedzialność, bo mnie jako trenera nie ma przy Was, żeby Was poprawić albo Wam pomóc. Tak? Także pamiętajcie, że cokolwiek ja tutaj Wam podaję, no to bierzecie dla siebie. Ja to robię z całym swoim profesjonalizmem i z miłością, ale Wy bierzecie to dla siebie z odpowiedzialnością. Jeżeli czujecie, że coś Was zaniepokoiło w trakcie treningów, to do mnie napiszcie i będziemy się starali rozwiązywać ten problem. Nie róbcie na siłę. Musicie zdawać sobie sprawę z tego, ile możecie, a ile nie. I ten kanał naprawdę jest inny, ponieważ my nie dążymy do żadnej konkretnej metamorfozy, tak? My nie mówimy teraz, ok, to teraz zrobimy taki 5 filmów i za 2 tygodnie będziesz miał 10 kilo mniej i super. Nie, ten kanał jest dla osób, które po prostu chcą zacząć zdrowo żyć i traktować to jako swój styl życia. Czyli chcę Was zachęcić do wdrożenia zdrowych nawyków, żeby codziennie znajdować dla siebie 20 minut na trening i czas w ciągu tygodnia na przyrządzenie zdrowego jedzenia. I tym się będziemy razem zajmować. Będą tutaj też praktyczne porady na temat dbania o siebie. No tak, żebyście się tutaj czuli dobrze.
Pamiętajcie, że w życiu jest tak. Ciągle nas otaczają reklamy jedzenia. Kolorowego, takiego, siakiego. Idziecie do kina, multum jedzenia, tak? Nawet w teatrze w przerwie jest antrakt, ciasteczko, szampan, kawka, tak? Wciąż wszędzie, ja sobie zdaję sprawę, że wy, jak macie chwilę odpoczynku dla siebie w tym zaganianym, okropnym świecie, to naprawdę chętniej sięgacie po ciacho, żeby sobie poprawić humor, żeby to była nagroda, niż myślicie o tym, o teraz zrobię dla siebie zdrowy trening, czy sobie zrobię, nie wiem, szparagi w airfryerze, żeby było zdrowo i miło. Ale ja chcę Wam właśnie pomóc tutaj, tak, razem z moją wspólniczką cudowną Krystyną, razem z Lidką Maciuszonek, naszym cudownym dietetykiem. Chcę Wam po prostu pomóc zmienić myślenie o tym, żeby ten czas, który bierzecie dla siebie, był i zdrowy, i miły, i to się da. I spróbujemy sobie to udowodnić. Mam nadzieję, że treningi Wam się spodobają. One też będą dawały odprężenie i medytację w ruchu. Tak o nich pomyślcie. I pomyślcie, że jestem taką osobą jak Wy. Mam dwóch synów, jeden jest w liceum, drugi jest w podstawówce. Wiele przeszłam, przeszłam różne operacje, które musiałam zrobić dla swojego zdrowia. Jeżeli kogoś to będzie interesowało, to kiedyś o tym opowiem. Po każdej się musiałam mocno zregenerować. Też byłam już raz umierająca w szpitalu, co osoby, które znają mnie, wiedzą, że tak było. I też się po tym podniosłam i to się wszystko da, nawet jak się ma 40 lat. Natomiast trzeba po prostu zacząć o siebie dbać. O siebie dbać. Nie się katować, nie się obarczać tym, że nie wiadomo jak trzeba wyglądać, nie się obarczać tym, że ja czegoś dzisiaj nie zrobiłam, można zrobić to jutro, tylko zacząć po prostu regularnie o siebie dbać. Wtedy jak Wam wypadnie 1-2 dni, bo będą fatalne i nie będziecie chcieli wtedy nic robić, będziecie mieli ochotę się zakopać pod kołdrą, to też będzie ok, bo to będą dwa fatalne dni, a potem wrócimy do dbania o siebie. I po to jest ten kanał. I mam nadzieję, że on spełni swoje zadanie.